Poszło.
Witajcie wszyscy serdecznie w kolejnym odcinku serii Pokaż co potrafisz. Bardzo dawno jakiejś ciekawej powtórki nie pokazywałem, tak tylko chciałem powiedzieć, że często pokazuję wyniki topowe, jeżeli chodzi o exp, obrażenia i tak dalej, i tak dalej, ale te bitwy, można powiedzieć, nie najlepsze, jeżeli chodzi o exp, czasami są o wiele, moim zdaniem, ładniejsze do oglądania i właśnie taką bitwę dziś chciałbym wraz z kierowcą tego małego czołgu pokazać, a czołg to jest oczywiście AMX 13 90, a kierowca Wiadro 7. Cześć Wiadro.
Witam serdecznie.
No cóż, zaraz zobaczycie, co Wiadro tutaj będzie szalał tym AMX-em. No i w Plutonie masz kumpli. Jeden z kolegów jest właśnie z bardzo ciekawym czołgu, koło którego teraz przejeżdżasz, czyli ten amerykański czołg. Pierwszy raz go widzę. No i jeszcze jest kolega na WZ i ty na AMX-ie. Jaki mieliście plan na tą bitwę? Ale na początku jeszcze oczywiście trzeba wytłumaczyć się z nika. Wiadro 7. Dlaczego?
Wiadro 7. To jest w ogóle ciekawa historia, bo kiedy jeszcze internet raczkował, <laughs> że tak powiem, nie było dosyć dużo takich gier MMO, czy tam w ogóle tych sieciowych, no nie były tak popularne. Do jednej z gier, chyba American Army, miałem problem, żeby znaleźć nick. I siedziałem z sąsiadem. Żeśmy wymyślali różne niki i nie mogliśmy wymyśleć.
Przy wiadrze.
Nie mogliśmy wymyśleć. I teraz tak. Kolega mówi, sąsiad mówi, wiesz co, wpisz wiadro 7, nikt takiego niku nie ma. I się okazało, że nie ma. Wszedł wiadro 7 i zostało wiadro 7.
Słuchaj, na początku stałeś sobie w krzaczku, coś tam próbowałeś wyspotować. Drużyna cała poszła w lasek. Nie wiem dlaczego, bo uważam, że druga strona jest bardzo ważna na tej mapie. No i robisz jakieś takie szaleńcze jazdy, czyli opowiedz właśnie o tym, co tu planowałeś i dlaczego tak ryzykownie.
Może tak, planu nie było. To wyszedł spontan. Zauważyłem, że kolega w WZ-cie, w Plutonie, otrzymuje obrażenia, tak? No to z automatu stwierdziłem, czemu by nie zaryzykować, skoro drużyna jest na przeładunku. Wjechałem, oddałem kilka pocisków. Cofnąłem się, żeby przeładować z powrotem, jak widać. Manewr powtórzyłem chyba ze 3 razy.
Tak jest, trzecia powtórka.
I no nie udało się skończyć tego czołgu.
No niestety.
No ale jak widać, właśnie druga flanka została puszczona przez waszą drużynę. No i już zaczynają kapować. IS-7 na kapie i tam jakiś niewidoczny jeszcze pojazd. Widzę, że postanowiłeś chyba jednak pojechać w tamtą stronę.
Cofnąć. Tak, ale jeszcze do końca nie byłem pewien, czy jednak tam jechać.
Mhm. No większość wrogich pojazdów jest na drugiej stronie. Coś jak Panzer S100 ma tam trochę przesrane. No i mamy T-54 Lightweight.
I tu tak się jeszcze wahałem, czy mu jechać pomóc.
No cóż, powinno się pomagać <laughs> ludziom. No i tutaj jak Panzer S100 ma przesrane, ponieważ Lightcik go objeżdża. No i jako jedyny, o, trochę nietrafiony strzał.
I tu właśnie też, no, trochę mu tak pomogłem.
Aha, nie pozwoliłeś, można powiedzieć, uciec temu Lightweightowi, go tak zatrzymałeś. No i jak Panzer S100 napisał ci thanks, czyli no cóż, życie mu uratowałeś.
Dokładnie. Dokończył.
No i teraz lecisz w stronę, no niestety Plutonowi już zginęli.
Lecę.
No i te 50 TP i Leopard, czyli na początku chyba Leopardziga.
Tak, no, trzeba było dokończyć lufę już. Ale jeszcze tutaj jeszcze oddałem dwa pociski chyba.
I jeszcze... Ale powiem ci, że masz trochę szczęścia,
O. Bardzo dużo szczęścia było w tej bitwie. Bo jeszcze tam w jagody jeszcze wjadę.
ponieważ no, 66 HP ci zostało. No a ty tak ruszasz dosyć odważnie na te wrogie pojazdy. Teraz co? Jak Panzer S100, jak Panzer S100 i gdzieś tam STLV.
Jak najbardziej. Tu miałem szczęście. Gdzieś jak pocisk przeleciał?
Tak. <laughs>
Od jagody.
No niestety te dwa pociski już oczywiście ponad 3000 obrażeń jest, ale sporo tych pocisków no niestety nie wchodziło.
No, troszeczkę też rykoszetów było właśnie. Niestety. I tu też miałem dużo farta, bo tutaj zaraz stał STRV.
Mamy...
Z tyłu.
Mhm. Jest STLV. No, powiem ci, że masz naprawdę bardzo dużo szczęścia w tej bitwie.
No i cóż, została artyleria. Ja ci powiem, że na początku nawet pomyślałem, że jednak twoja drużyna popełniła błąd, że olała tą drugą flankę, ale jak widać ruszyliście wszyscy, można powiedzieć, zdobywając kolejne tereny. No i się udało. Możliwe, że gdybyś się tam nie wracał, nie pomagając czołgom, no to mogłoby się to inaczej skończyć. Ale
Dokładnie, to mogłoby być różnie w tym momencie, bo ten Is mógł tam na przykład z tym Leopardem przypuszować tego, to nie jest powiedziane, że to by było wygrane.
no i artyleria i bitwa szybciutko zakończona. Jak widać, niecałe 7 minut i po bitwie. No i słuchajcie, w każdym bądź razie na dziewiątotierowy czołg lekki, jeżeli chodzi o... Gdzie jest ta powtórka? Kurde, muszę... Mi to znikło. Moment. Myk, myk, myk. To wiadomo, niecałe 4000 obrażeń. Da się zrobić więcej na AMX-ie. Niecałe 4,5 tysiąca po spocie również nie jest najlepszym spotem, ale jak widzieliście, bitwa bardzo szalona. Oczywiście dużo szczęścia miałeś w tej bitwie, bo no, tak jeżdżąc, mając 66 HP, no to mogłeś... Nie wiem, dlaczego ten STRV w ogóle do ciebie nie strzelił. No ale to już...
To w ogóle było dziwne. Taka ciekawostka, ten AMX nie był zrobiony typowo pod spota. Nie był takim typowym lightem do świecenia. Ja go zrobiłem z tym stabilizatorem. Dwa stabilizatory.
Czyli wentylacja, stabilizator.
Podwójny stabilizator, bo tam jest ten do zmniejszania w czasie jazdy.
Aha.
Jeszcze dodatkowo 20%.
Aha.
Także on był zrobiony tak bardziej pod robienie cyferek, tak. Bliski kontakt.
Oczywiście wiadomo, na AMX-ie 1390 zazwyczaj powinno się nosić optykę, no ale no, to działo nie jest zbyt celne, więc tak szybko jeżdżąc dookoła czołgów lepiej chyba używać właśnie zestawu jak najbardziej skupiającego, czyli skupiarka, stabilizator i wentylacja. Chyba tak to miałeś. No i cóż, wynik expa 1427. Przypominam, nie jest to jakaś topka wyników na tym czołgu.
Nie, to nie ma szału.
Dwa zniszczone pojazdy też nic niesamowitego.
Warto tutaj zauważyć, że twoi plutonowi, mimo to, że zginęli dosyć szybko, zagrali również dobrą bitwę. Kolega tutaj na tym T95. A nie, to nie z twojego... O, pomyłka.
A nie, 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 nie. Oni szybko padli.
Mi się pomyliło, faktycznie.
Tu za dużo plutonów było, <laughs> dlatego.
Tak. Pomyślałem, że kto inny był w twoim plutonie. No niestety twoim plutonowym się nie udało. Szczególnie koledze Kraken Panzer. <laughs> Dobra, nieważne. Napiszcie w komentarzu, co sądzicie na temat tej bitewki, bo mi się ona podobała. No i cóż, AMX 1390, bardzo przyjemny pojazd. Masz już dziesiątkę?
Mam już dziesiątkę, mam wbitą dziesiątkę.
Ale używasz dziewiątki do zabawy, nie?
Tak, no jak najbardziej. Mały, ale wariat.
Tak jest. No to jak mówię, napiszcie w komentarzu, co wy sądzicie na temat tej bitewki. No i tyle. Ja bardzo dziękuję za pokazanie tej bitwy na moim kanale. No i może na koniec chciałbyś kogoś pozdrowić.
Oczywiście, pozdrawiam cały klan Bumba i oczywiście ciebie też.
Tak jest. Bardzo dziękuję za uwagę wszystkim widzom. Trzymajcie się i do zobaczenia.